Jak mówić o sobie dobrze? Dobrze to znaczy po prostu dobrze. Dobrze, czyli nie umniejszać swoich zasług. Dobrze, czyli mówić o tym, z czego jesteśmy dumne, ale dobrze to też znaczy umiejętnie, czyli tak, żeby inni słyszeli właśnie to, co chciałybyśmy o sobie powiedzieć. Nazywam się Ola Więcka i napisałam dla Was książkę Jak mówić o sobie dobrze. Właściwie przez całe moje nastoletnie życie myślałam, że będę artystką. Albo aktorką, albo malarką. Właściwie wszystko jedno. I pewnego dnia moja polonistka, pamiętam to jak dziś, na wycieczce klasowej do Muzeum Narodowego rozwiała moje nadzieje i powiedziała: ale przecież ty jesteś urodzoną dziennikarką, na pewno nią zostaniesz. I zostałam. W dość zabawny sposób, bo kiedy pracowałam w Galerii Sztuki, przyszedł mail, a w tym mailu było napisane: hej, przysyłajcie nam informacje o tym, co się dzieje u was. A moja odpowiedź brzmiała: ale ja chcę do was pisać. To przyjedź. I przyjechałam. Przyjechałam i było jak w amerykańskim filmie. Wiecie, praca do późnych godzin, pizza, wracanie taksówkami, energia, poczucie, że tworzymy coś nowego. Pierwsza okładka w Newsweeku, który wtedy właśnie powstawał, to było euforyczne przeżycie. A potem były kolejne i kolejne i kolejne. W kolejnych tytułach. Byłam szczęśliwa i czułam, że uczę się słuchać moich rozmówców, a potem przekładać to, co oni mówią, na historie, których chcą słuchać z kolei inni. Chcą je czytać i nie mogą się od nich oderwać. Aż w pewnym momencie poczułam, że mam tego dosyć. Mam dosyć tego, że chociaż cały czas daję innym przestrzeń do mówienia, chociaż cały czas sprawiam, żeby to, co oni mówią, było lepiej słyszane i lepiej rozumiane, to kompletnie nie mam tej przestrzeni dla siebie. To kompletnie nie mówię ja własnym głosem, a kiedy próbowałam, okazywało się, że nie umiem tego zrobić. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. W końcu zaczęłam pisać mnóstwo artykułów o tym, jak znaleźć swoje powołanie, jak odkryć swój talent albo jak stać się tym, kim chcesz być. I któregoś dnia, kiedy leżałam w łóżku, przesuwałam palcem po ekranie telefonu, nagle wyświetlił mi się nie wiadomo skąd kurs Design Thinking. I nagle, wiecie, jak ten moment, kiedy zderzają się synapsy i kiedy nagle okazuje się, że umiejętność opowiadania historii, umiejętność projektowania, czyli dwie rzeczy, o których marzyłam, mogą nagle stać się jedną rzeczą. Mogą stać się nagle umiejętnością projektowania narracji, umiejętnością opowiadania w taki sposób, żeby nie tylko umieć sprytnie przykuć uwagę, a potem podzielić historię na początek, środek i koniec, ale myśleć o niej w taki sposób, żeby Ten człowiek, który nas słucha, czuł, że ta historia jest o nim. A ta osoba, która opowiada, żeby czuła, że to jest najprawdziwsza prawda, którą chce się podzielić z innymi. Kurs Design Thinking, nauka projektowania, myślenie strategiczne to są rzeczy, które i narzędzia, które w połączeniu z umiejętnością opowiadania historii dają nam niezwykłą swobodę w tym, jak to robić, żeby czuć się z tym dobrze, nie nudzić, nie męczyć, czy jak <laughs> pytają czasami dziewczyny, które przychodzą na moje warsztaty, nie wkurzać innych tym, że się chwalę. Bo dobre mówienie o sobie w ogóle nie polega na chwaleniu się. Dobre mówienie o sobie to trochę jak budowanie rozprawki na własny temat. Mamy jakąś tezę, na przykład, że jestem dobrą mówczynią, a potem znajdujemy argumenty, które pozwalają nam ją udowodnić, a te argumenty to historia z naszego życia. I ta książka nie jest o tym, jak przemawiać publicznie. Ta książka nie jest o tym, jak budować markę osobistą. Ta książka jest o tym, jak mówić o sobie prawdę i być z niej dumnym, zadowolonym, szczęśliwym, a przede wszystkim jak odważnie pokazywać, kim się jest. Kim jesteś ty, kim jestem ja i nie mieć poczucia, że kiedy mówię o sobie dobrze, robię coś zakazanego. Wręcz przeciwnie, robisz to coś, co przychodzi naturalnie, kiedy tylko przestaniesz myśleć o tym, że to jest jakoś nieadekwatne, niepoważne, że ktoś może tego nie polubić.